Wejdź postaw kawę Ja nie piję kawy Mam okropne mgłości Co się stało Dziwna dziewczyna, wyszła bez słowa Czasem wygląda jak aniołek, a czasem mam wrażenie, że mnie walnie Monita, co ci jest? Dlaczego płaczesz? Z powodu ślubu Martina? Ostrzegałam, ale nie chciałaś mnie słuchać. Nie powiedziałaś, że będzie ojcem. Mumia jest w ciąży? A ja nic na to nie poradzę. Zadrwił ze mnie. Kto? Martin. Wiedział, że jej nie zostawi. Naśmiewał się ze mnie. Nie mów tak. Spokojnie. Dlaczego mi to zrobił? Wydawało ci się. Wyjaśniałam ci, że każda się w nim podkochuje. Ale ty się uparłaś. Myślałam, że się zakochał. Wstydzi się mnie. Nieprawda. Przejdzie ci niedługo. To moja wina. Skrzywdziłam Kikę. Wcale nie. Jemu na tobie nie zależy. Kocha mnie od zawsze. Wstydziłam się go i dlatego porzuciłam. A on dbał o mnie od dziecka. Był ze mnie dumny. Nie denerwuj się. Wszystko się ułoży. Jesteś taka śliczna. I głupia. Koszmarnie. Przestań. Jesteś najładniejsza w tym kraju. Nie chcę, żeby zobaczył moje łzy. Co to? Sok pomarańczowy. Potrzebowałam witamin. Dzięki. Co się stało? Nie wiem, czy mogę powiedzieć. Dobrze? Ale obiecaj, że mnie nie wyśmiejesz. Skąd? Nic nie powiem. Uwielbiasz poniżać innych. Nie chcę tego. Proszę, możesz mi zaufać. Co się dzieje? Falucio i Miguel są partnerami. Wszyscy o tym wiedzą. Dopiero teraz zauważyłaś? Nie o to chodzi. Co znowu knują? Posłuchaj, są razem. Od dawna to powtarzam. Pomyłka. Dopuść mnie do słowa. Są parą. Kochają się. Co takiego? Nie zachowuj się jak oni. Spokojnie. Już wszystko wiem. Nie musicie milknąć. Pewnie wszyscy już wiedzą. Który jest kobietą? Rozmawiacie o ciąży? Przecież mężczyzna nie może zajść w ciążę. Jeszcze tego brakowało. Spokojnie, o czym mówisz? Martin i Konstansa będą mieli dziecko. Co? Skąd to wiesz? Monita mi powiedziała. Nie do wiary. To biuro przypomina telenowelę. Zadzwoń w razie czego? Jak tylko dostanę wyniki badań. Pa, miłego dnia. Alfredo, chodź. Widziałaś? Ma większe. Rosną już na początku ciąży. Uwielbiam bale. Pamiętasz? Co? Pocałowaliśmy się na pierwszym balu. Jak mogłabym zapomnieć? To był mój pierwszy pocałunek. Nie zmyjesz mi głowy za spóźnienie? Poplamiłem krawat. Źle się czuję. Masz gorączkę? Nie. Wezwać lekarza? Chodź tu. Nie strasz mnie. Zastanawiałam się. Pamiętasz dzieciństwo? I to jak za tobą wszędzie chodziłam? I goniłaś. Byłam szybsza. Jeździliśmy kolejką na stadion i nigdy nie płaciliśmy za bilet. Raz nas przyłapali, musieliśmy uciekać. A pamiętasz, jak grałem na gitarze na ulicy? A ja tańczyłam tango. Dobrze nam szło. Nieźle zarabialiśmy. I kiedy moja mama? Tak. Sí. To było z tobą kiepsko. Tak, sí, ale mnie i powiedziałeś, że ty nigdy mnie nie zostawisz. Daj mi powiedziałeś, że nie bo nigdy mnie nie Daj mi jeszcze jedną szansę. I żebyś mi Szansę? Jeśli chcesz. Pewnie. Uwielbiam Cię. Ja też Cię kocham. Tęskniłem. Ja też. Naprawdę Cię kocham. Witaj, mamuśko. Cześć. Rośnie, będzie silny. Gratuluję. Czego? Dziecka. Jakiego dziecka, które w sobie nosisz? Uratuje nas. Majątek Kesady będzie nasz. Dość. Nie wiem o czym mówisz. Dlaczego nie wspomniałeś, że jesteś w ciąży? Będę ojcem wczesnym. Nie jestem w ciąży. Jak to? Kto powiedział, że jesteś w ciąży? Wszyscy w biurze to mówią. Taki wstyd. Co? Nie jestem w ciąży, przysięgam. Już wiem. Poszłam do Martina, jak kazałeś. Ale wcześniej napiłam się wina, chociaż nigdy tego nie robię. Było mi okropnie wstyd i zemdlałam. To było straszne. Ale nie jestem w ciąży. Prosił, żebyś zrobiła badania? Tak. Wie, że nie jesteś w ciąży? Nie. Czyli możesz być. Ale nie jestem. Jesteś. Masz się opiekować dzieckiem. Od tej pory jesteś w ciąży. Jasne? Nie wierzę. Poważnie? Poczekaj. Mam powiedzieć Martinowi, że jestem w ciąży? Mój kuzyn jest dżentelmenem. Na pewno zechce się z tobą ożenić. Jeśli się dowie, że to kłamstwo, rzuci mnie. Nie zostawię cię. Dzięki mnie będziesz w ciąży. Po to tu jestem. Nie bądź śmieszny. Co? Nie podoba mi się ten plan.